W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak zrobić z takiego zdjęcia taki kadr, który zatrzymuje nie tylko ten jeden moment, ale cały zachód słońca na jednym zdjęciu.
Please hang up and try again.
Cześć, ja nazywam się Paweł Słowik, jest mi niezmiernie miło, że oglądasz ten film. W dzisiejszym filmie będę przedstawiał Ci cały proces edycji tego zdjęcia. Nie będziemy edytować zdjęcia, będzie to taka nowa seria, w którym będę opowiadał o pewnej edycji, której dokonałem. Co będą to dosyć zaawansowane edycje i cały proces takiej edycji to jest kilka godzin, czasami kilka godzin rozłożone na kilka dni, żeby dostosować pewne parametry, ale mógłbym nagrać taki film, chociaż przypuszczam, że na YouTubie byłby on zanudzeniem dla Was, także postanowiłem po prostu opowiedzieć o swoim procesie edycji. Osoby, które będą zainteresowane szczegółową edycją takich zdjęć, zgłoszą się do mnie i wtedy będziemy mogli porozmawiać już osobiście o takiej edycji. No dobra, to jak z takiego zdjęcia zrobić taki piękny, magiczny kadr? Wszystko zaczęło się w Neapolu. Tam wylądowałem, wybrałem się na Amalfi Coast, na wybrzeże przepiękne i miałem w zamiarze właśnie zrobienia pięknych zdjęć właśnie miasteczek, które znajdują się na wybrzeżu Amalfi. Pogoda całkiem mi dopisywała, także każdego dnia miałem piękny wschód, piękny zachód, mogłem robić mega fajne kadry, z których jestem mega, mega naprawdę zadowolony. Zdjęcia pod, poddałem mega edycji, było troszkę podmian, troszkę wariacji, ale dzięki temu te zdjęcia zapisują nie tylko takie, wiecie, jedno ujęcie zachodu słońca zrobione, tylko zapisują cały proces zachodzącego słońca. Słońce zachodzi przez chwilę, zachodzi, po, za, pojawia się za horyzontem, to niebo się jeszcze pięknie rozświetla, pojawiają się lampy na, na mieście y, świecące, pojawiają się pierwsze światełka w oknach u ludzi. Także ten cały proces mojego przebywania w tym miejscu, kiedy się rozstawiłem, postawiłem swój statyw, zapisałem w tym jednym właśnie ujęciu. Przejdźmy do Lightrooma i pokażę Wam co i jak po kolei. Po powrocie z tej sesji, z tego wyjazdu, miałem troszkę zdjęć z każdego dnia. Podzielimy sobie na foldery i tutaj mamy wszystkie zdjęcia. Zobaczcie, na początku to miasto mniej więcej wyglądało. To jest zdjęcie zrobione iPhone'em, coś takiego. No i potem ja już zacząłem fotografować. Oczywiście fotografowałem w bracketingu pięciu ekspozycji. Mniej więcej miałem już cały plan w głowie. Chciałem właśnie uwiecznić zachód słońca i dodać do tego rozświetlone miasto takiej niebieskiej początkowej godziny, kiedy te pierwsze światła się w mieście rozświetlą. Chciałem to fajnie połączyć właśnie później z dwóch, trzech ewentualnie zdjęć w Photoshopie. Robiłem zdjęcia już wcześniej, bo stwierdziłem, że wiecie, różnie to bywa, może się okazać, że cały proces się nie powiedzie, że Finalne zdjęcia nie będą aż tak fajne, ten kadr nie będzie tak fajny i te początkowe zdjęcia będą dużo fajniejsze, także robiłem, jak tu widzicie, już wcześniej te zdjęcia, mimo że słońce było jeszcze wysoko na horyzoncie, ale chciałem jeszcze złapać, tak jak tutaj na przykład te promienie wpadające ostatnie, których finalnie nie wykorzystałem, ale stwierdziłem, że warto mieć ten materiał, bo może kiedyś będę chciał zrobić po prostu takie zdjęcie. Na razie stwierdziłem, że to jest gorszy kadr i w ogóle nie dotykałem tych zdjęć. Tutaj zrobiłem kolejne zdjęcie, gdzie palcem właśnie zatykałem sobie to słońce, żeby ono nie stwarzało tych flar. Zobaczcie, tak jak tutaj, żebym miał czysty kadr samego miasta. Jakbym chciał te dwa zdjęcia połączyć, wtedy mógłbym dokładnie sobie wmalować tylko, gdzie bym chciał tą flarę. W ten sposób macie większą kontrolę nad zdjęciem. Robiłem nadal kolejne zdjęcia. Tutaj możecie zobaczyć moje zdjęcia z iPhone'a, które robiłem. No i dalej, dalej różne kadry sobie robiłem, czekając, aż to niebo się przesuwało, te chmury się pięknie podświetlały. Ja sobie fotografowałem dalej, robiąc kolejne, kolejne ujęcia i stojąc tam dosyć dłuższy czas, przypuszczam, że ponad godzinę, półtorej chyba tam spędziłem w tym miejscu, robiłem kolejne ujęcia, aż przyszedł, zobaczcie, tutaj zmrok. Ja sobie statyw miałem postawiony na takiej, takiej barierce betonowej i fotografowałem sobie z tego miejsca cały czas, mając aparat w jednym miejscu, nie ruszając go, aż przyszła, zobaczcie, tak jak tutaj już taka niebieska godzina, kiedy słońce było poniżej horyzontu, to miasto zaczęło mi się pięknie, pięknie rozświetlać. No i teraz przechodzimy do całego procesu, jak ta edycja została wykonana. Przejdźmy sobie tutaj do zakładki atrybuty i wyświetlmy tylko zdjęcia z jakąś gwiazdką. Wtedy zobaczycie zdjęcia, które wybrałem do finalnej edycji. Były to dwa takie bracketingi po pięć ekspozycji. Robiłem bracketing pięciu ekspozycji, bo stwierdziłem, że dosyć mamy dużą rozpiętość tonalną pomiędzy tym jasnym, rozświetlonym jeszcze niebem, a miastem, które było schowane troszkę za górą i było tylko oświetlone przez to słońce odbijające się od nieba. Także dosyć ta różnica ekspozycji była spora, jak możecie zobaczyć na tym ujęciu. Tu mamy fajnie naświetlone miasto, no ale niestety zobaczcie, żeby niebo miało wszystkie zachowane detale, potrzebujemy dokładnie takiego kadru. To jest dosyć spora różnica i tego uchwycenie na jednym zdjęciu byłoby no niemożliwe. Nawet jeśli wyciągniecie z jednego zdjęcia e, faktycznie taki kadr i jesteście w stanie przyciemnić, rozjaśnić, to w tych cieniach uzyskacie mega, mega duże szumy, o czym już wspominałem i pokazywałem w jednym z ostatnich odcinków na moim kanale, możecie sobie zobaczyć.
gdzie pokazywałem właśnie, jak usunąć realnie szumy na zdjęciu, właśnie w cieniach, poprzez właśnie bracketing. Tutaj robiłem bracketing pięciu ekspozycji, wykonałem właśnie bracketing dla samego nieba oraz drugi bracketing, który już był lekko po zachodzie słońca. Widzicie, tu macie fajnie jeszcze lekko kolorowe niebo, ale to jest moment, w którym najlepiej były rozświetlone miasto już. Sam początek właśnie, kiedy już rozświetlone miałem część światełek, były rozświetlone tutaj na drodze te latarnie i to świetnie wyglądało. Te dwa kadry wybrałem, plus dodatkowo wybrałem jeszcze jeden kadr, o którym powiem Wam za chwilę. Z tych ekspozycji dwóch, z tych bracketingów, połączyłem je przez funkcję PhotoMerge H D R w jedną klatkę. To samo dokonałem z tym drugim tutaj zdjęciem, jeśli chodzi o światła. I teraz zajmijmy się, jak to zdjęcie obrobiłem. Ja sobie tu przejdę do modułu Develop i pokażę Wam po kolei mniej więcej, jak dokonała się ta edycja. Teraz przełączę sobie na start tej edycji i start tej edycji wyglądał, zobaczcie, właśnie w ten sposób. Dokonałem tu jakiejś korekty balansu bieli, dokonałem korekty ekspozycji troszkę. Tutaj troszkę zająłem się highlightsami, shadowsami, wyciągnąłem je oczywiście dosyć sporo po to, żeby to miasto troszkę wyciągnąć. Starałem się, żeby ta jedna klatka była tą główną klatką, do której potem dodam oczywiście same światła tylko. Nie chciałem z tej drugiej klatki wykorzystać niczego innego, tylko same światła, także to była moja główna ekspozycja. Przez to, że wykonałem ją w bracketingu pięciu ekspozycji, poprzez łączenie tych pięciu ekspozycji uzyskałem bardzo dużą rozpiętość tonalną, czyli wyciągając to zdjęcie dosyć mocno tutaj z cieni, jak zresztą widzicie, nie uświadczymy tutaj wielkich szumów w cieniach, bo te dane są zapisane, bo to zdjęcie jest zrobione w bracketingu. Także dokonałem tu pewnych zmian ekspozycji, troszkę dodałem vibrance. Zobaczcie sobie w panelu H S L, możecie zobaczyć, że dokonałem pewnych zmian w czerwieniach, w niebieskim kolorze, w saturacji też troszkę tutaj popracowałem. Jeśli chodzi o luminance, nie było żadnych zmian, nie było żadnych zmian w color gradingu. Jeśli chodzi o krzywe, zobaczcie, też zostały puste. Reszta zmian też tu nie była dokonywana. Lekka korekta tutaj vertical w transform, żeby to zdjęcie troszkę wyrównać. No i dobra, to byłoby ogólnie. Ale co dalej? No dalej pracowałem już na tym zdjęciu wyłącznie na maskach. Włączmy sobie maski, ja sobie przesunę te maski może na tą stronę i będę Wam po kolei włączał te maski tak, jak pracowałem. Pierwszą maskę mamy tutaj całe miasto, wszystko bez nieba. Nazwałem tą maskę bez nieba, zobaczcie, ona wygląda w ten sposób i na tej masce dokonałem dosyć sporych tutaj, zobaczcie, zmian, możecie je sobie zobaczyć. Zająłem się temperaturą, ekspozycją, kontrastem, highlightsem, troszkę shadows, whites, blacks, także dosyć sporo zmian tutaj dokonałem, żeby troszkę wyciągnąć to miasto, żeby dopasować je kolorystycznie jak najbardziej do reszty. Dalej mamy same miasto, czyli maskę na miasto. I zobaczcie, jak ta maska działa. Teraz jeśli ją włączę, zobaczcie, że zmieniamy tylko i wyłącznie kolorystykę samego miasta. Zajęliśmy się tutaj kolorystyką tego miasta. Zobaczcie, i temperaturę, i tintę troszkę tu się pobawiliśmy. Dodaliśmy sporo, sporo saturacji, żeby to miasto po prostu dostało troszkę życia, dostało tych kolorów, które faktycznie podczas takiego momentu ono miało, podczas tego momentu zachodu słońca. Dalej zająłem się tym jasnym zboczem, które tutaj troszkę mi przeszkadzało. Włączmy sobie tą maskę. Zobaczcie, to jest maska, która zaznacza tylko samo to zbocze. Troszkę je przyciemniłem, bo stwierdziłem, że tak jasne zbocze jest tutaj mi niepotrzebne. Stwierdziłem, że lepiej, żeby to zbocze było troszkę przyciemnione, miało wyciągnięte cienie, ale nie aż tak bardzo. Przyciemniłem sobie to zbocze, wykorzystując tutaj i maskę Sky, troszkę odwróconą maskę Sky. Zobaczcie, wybrałem sobie Sky, wziąłem sobie Invert, żeby mieć piękną linię, potem dodałem dodatkowe wymaziaje, żeby po prostu tą maskę dosyć ograniczyć i w ten sposób mamy bardzo fajną maskę, która działa tylko i wyłącznie, zobaczcie, na to zbocze. Następne to jest zbocze góra, czyli część górna tego zbocza, bo ona nadal tutaj troszkę, zobaczcie, uważałem, że jest za jasna, uważałem, że troszkę możemy nad nią popracować i zająłem się tą ekspozycją tej góry. Zobaczcie, tak jak tutaj widzicie, tej części. Były tu małe zmiany naprawdę highlightsów i whitesów subtelne, troszkę texture dodałem, troszkę pobawiłem się temperaturą, żeby dopasować do reszty. Teraz przyszedł czas, żeby zająć się tym krzakiem tutaj na pierwszym planie. Zobaczcie, mamy tutaj krzak pierwszy plan. Specjalnie opisałem te maski, bo pomyślałem, że jak będę Wam opowiadał, to będzie dużo łatwiej. A po drugie, jeśli macie bardzo dużo masek i potem chcecie jakieś korekty dokonać, to łatwo jest właśnie w ten sposób znaleźć tą maskę, którą chcecie znaleźć. Tutaj zaznaczyłem krzak i dla tego krzaka dokonałem troszkę zmian i ekspozycji, i troszkę zmian temperatury. Zobaczcie, on dosyć był jasny. No nie potrzebujemy tego krzaka na pierwszym planie tak jasnego. Ten pierwszy plan troszkę tutaj mocno przyciemniłem, żeby on był tylko takim pierwszym planem. No dobra, teraz krzak góra. Troszkę mi tutaj jeszcze ta górna część krzaka przeszkadzała, właśnie ta. Ona miała troszkę nieodpowiednią kolorystykę, także troszkę tą kolorystyką się zająłem tutaj, korektą tej kolorystyki właśnie. Jak widzicie, temperatura, tinta poszły tutaj w ruch. Zająłem się tymi poprawkami. Czekajcie, ja Wam pokażę to zdjęcie w większej jeszcze rozdzielczości. I teraz następna sprawa to było niebo. Zobaczcie sobie, stworzyłem taką maskę tutaj na samo niebo. Jest to dosyć specyficzna maska, jak widzicie, bo ona działa tylko na pewien zakres. Mamy tu color range, także Mm, mocno działamy na pewne kolory, tylko te ciepłe i w tych ciepłych tylko kolorach, nie dotykając tych najniebieskich kolorów. Troszkę dodaliśmy tutaj ich zmian w highlightsach, troszkę podbiliśmy white, żeby dodać takiego więcej kopa do tego. Dodaliśmy trochę temperatury, żeby to niebo się jeszcze bardziej, zobaczcie, świeciło, żeby nabrało takich fajnych kolorów, takich ciepłych, zachodzących słońca. Znowuż w kolejnych krokach zająłem się jeszcze raz zboczem. Zobaczcie, skopiowałem sobie maskę zbocze i tu postanowiłem jeszcze zająć się dalej tym zboczem. Stwierdziłem, że faktycznie troszkę wypadałoby pozbyć się tej mgiełki, troszkę dodać kontrastu, troszkę takiego, wiecie, kopa, troszkę wyciągnąć detali z tego zbocza. Także tu widać, zobaczcie, dodałem texture, dodałem troszkę clarity, troszkę pobawiłem się shadowsami tutaj delikatnie, delikatnie wyciągnąłem jeszcze troszkę więcej kontrastu i dzięki temu to zbocze jest bardziej widzialne, szczególnie ta część mi tutaj zależało, żeby była widzialna, te budynki pojedyncze tutaj, które na tym zboczu fajnie się prezentują. Dalej idąc, mamy białą plamę. I gdzie jest biała plama? Biała plama jest bardzo małym punktem tutaj. Tutaj naturalnie gdzieś troszkę mi się przebijało takiej jasnej części. Nie wiem, czy będzie to widać. Może na powiększeniu spróbujmy powiększyć sobie to zdjęcie w tym miejscu. Przesuńmy sobie je i zobaczcie tą białą plamę. O co chodzi z tą białą plamą? Ta biała plama tutaj, zobaczcie, ona powstała tu naturalnie. W jakiś sposób tutaj była taka jaśniejsza część. Nie było to związane w ogóle z moim procesem edycji. To naturalnie na oryginalnym zdjęciu też tak było. Było troszkę jaśniej gdzieś na tej chmurze. Nie wiem skąd, nie wiem jak, ale przyszedł czas, żeby się tym zająć. I właśnie tutaj staram się delikatnie tą białą plamą, zobaczcie, zająć. Troszkę stonować tą plamę, jak widzicie zresztą na tym zdjęciu. I pozbyliśmy się tutaj najbardziej tej plamy. W ten sposób nie rzuca się ona aż tak w, w, w oko nam. Teraz przesuńmy sobie to na bok, schowajmy sobie ten panel. Idźmy sobie troszkę dalej. Następny, tutaj następna maska to jest plaża. Sama plaża, jak widzicie, zaznaczona. I tutaj mamy też pewne parametry, troszkę ekspozycję mamy w dół, troszkę kontrast w dół, żeby też nie tracić za bardzo tej plaży. Zobaczcie, to jest bardzo subtelna maska, ale ta plaża tutaj uważałem, że jest troszkę za jasna, także chciałem ją troszkę tu przyciemnić, troszkę stonować, żeby była delikatniejsza, żeby nie rzucała się aż tak w oczy jak całe miasto. Chciałem, żeby miasto tutaj było głównym bohaterem. Kolejna warstwa to jest tutaj niebo. Zobaczcie, jak na to niebo działamy. Ja sobie przesunę tutaj maski na tą stronę. Zobaczcie, tak mamy to niebo po Tak ono wygląda przed. Bardzo subtelna zmiana na samym niebie, delikatna korekta kontrastu, troszkę dodałem tekstury, troszkę clarity, żeby wydobyć te detale w niebie. I kolejna warstwa to jest prawe niebo, czyli tutaj ta część nieba. Zobaczcie, ona delikatnie tu nam się będzie podświetlać, jeśli ją włączę. Tak jak teraz widzicie, to jest ta część tutaj nieba i tutaj zajęliśmy się delikatnie troszkę saturacją, ściągnąłem saturację, troszkę highlights i troszkę temperaturę, żeby delikatnie nie aż tak bardzo rzucało się w oczy ten róg. I w ten sposób doszliśmy tutaj, zobaczcie, do końca tej edycji. Troszkę tu jest masek, ja wiem, i troszkę te maski mocno wpływają na to zdjęcie i o to chodzi. W takich zdjęciach często właśnie większość edycji dokonujemy na maskach. I teraz po dokonaniu już edycji na tym zdjęciu wiedziałem, że będę musiał je zmaczować, czyli połączyć z tym drugim kadrem, czyli w tym drugim kadrze po prostu skopiowałem wszystkie te edycje, które miałem w pierwszym zdjęciu, łącznie z maskami, czyli zrobiłem sobie po prostu w module Develop Previous, wtedy wszystko mi się skopiowało. I teraz jak w tym zdjęciu je edytowaliśmy. Tu mamy zdjęcie bez edycji, tutaj mamy już zdjęcie po edycji podstawowej, jeszcze bez masek. I teraz w tym zdjęciu te maski w części zostawiłem oryginalne, część dodałem później. Mamy tutaj bez nieba, czyli cały tutaj nasz pierwszy plan. Potem mamy samo miasto, troszkę dodanie kolorów, mamy samo zbocze, przyciemnienie, mamy to zbocze góra, tak jak poprzednio, mamy krzak na pierwszym planie, mamy samo zbocze, jeszcze kolejne korekty z tego zdjęcia, mamy tą białą plamę skorygowaną, mamy skorygowaną samą plażę, mamy to prawe niebo i miasteczko tutaj jeszcze delikatnie skorygowany sam kolor niebieski. Zobaczcie, ja tu zaznaczyłem sobie pewien color range i zrobiłem korektę właśnie tego niebieskiego koloru, który tu zobaczcie na tych dachach taki się pojawia. To jest kolor, który wpada tutaj z nieba, a wiemy, że o zachodzie słońca tego koloru nie było i chciałem go lekko y, stonować po to, żeby lepiej to zdjęcie finalnie mi się połączyło. Także zrobiłem tą korektę tego niebieskiego koloru. No i to można powiedzieć już jest ta finalna, finalna edycja, którą teraz możemy połączyć w Adobe Photoshop. Przejdźmy sobie do Photoshopa i jak to wyglądało w Photoshopie po kolei. To było to pierwsze zdjęcie, które załadowaliśmy już po edycji. Do niego dodałem to drugie zdjęcie. Zobaczcie, to z drugie zdjęcie dodałem sobie i, i ono jest tutaj, zobaczcie, ma wybrane przenikanie jako jaśniej i krycie na dziewięćdziesiąt procent. Możecie tą mocą sobie, zobaczcie, tu regulować tych świateł przez to, że to jest krycie. dziewięćdziesiąt procent funkcja jaśniej, bo jeśli weźmiemy normalnie, to zobaczcie, jest troszkę tutaj inaczej.
Te światła całkiem inaczej wpływają. Wpływa tutaj też ten kolor, a ja tego nie chciałem, chciałem to zostawić. Także mam to zostawione i w ten sposób, zobaczcie, wpływamy tylko dodając te jasne światła. Potem kolejne zdjęcie to jest kolejne zdjęcie z Lightrooma, które odnalazłem i dodałem. Jest to zdjęcie, w którym jest ta część oświetlona. Troszkę później jeszcze w czasie tutaj rozświetliły się kolejne jeszcze światełka dodatkowe, które w oryginalnym zdjęciu nie były włączone. Zobaczcie, że na tym oryginalnym zdjęciu nie ma tutaj światła na tej części. Ono dużo, dużo później się włączyło, a ponieważ jeszcze robiłem te zdjęcia dosyć długo po samym już zachodzie, to miałem to zdjęcie też w swoim archiwum i to zdjęcie wykorzystałem tutaj tylko dodając maskę, tylko do tego, żeby włączyć tutaj te światła dodatkowe w tej części. Zobaczcie, teraz mamy już taki kadr, bardzo fajnie to wygląda. I następny kadr to było wyłączenie świateł. Zobaczcie, wyłączamy światła tutaj w tej części. Stwierdziłem, że tutaj to mocne światło w porcie świecące niezbyt mi pasuje. Po drugie, miałem na innym zdjęciu jeszcze łódkę zaparkowaną w tym porcie, która jeszcze była wcześniej. I stwierdziłem, że wykorzystam to zdjęcie, podmienię sobie tutaj kolor i wyłączę te światła z poprzedniego zdjęcia. Także to zrobiłem dokładnie tutaj, wykorzystując maskę, wmalowując tylko tą część zdjęcia z tego jednego kadru. Dzięki temu uzyskaliśmy takie zdjęcie i na koniec dokonałem jeszcze czyszczenia całego kadru z pewnych rzeczy. Tutaj, tak jak tu widzicie na pierwszym planie, jakąś y, suchą gałąź. Zobaczcie sobie, ja wyłączę wszystkie maski, możecie zobaczyć, gdzie cokolwiek czyściłem, czyli tu jakieś pojedyncze, małe rzeczy, troszkę rzeczy wyczyściłem tutaj, jak widzicie, na samej plaży. I możecie teraz od tyłu sobie zobaczyć, jak to zdjęcie powstawało, czyli tutaj mamy wyłączenie tych świateł. Tutaj zobaczcie, mamy dodanie jeszcze dodatkowych świateł właśnie w tej części. Jak widzicie, tu jeszcze troszkę dodałem świateł, które też się później zapaliły. Tutaj mamy te światła miasta, które nam się dodały. Tutaj mamy główny kadr, także w ten sposób ten kadr powstał. Właśnie tak, krok po kroku dodając pewne rzeczy, pewne elementy. Dla mnie jest to mega, mega fajny kadr, bo on zapisuje nie tylko ten sam moment zachodu słońca, tylko cały moment, który ja przeżywałem, cały moment zachodu słońca. Ten zachód dla mnie zaczął się troszkę przed zachodem, zakończył się już mocno po zachodzie, kiedy miasto żyło już powoli tym nocnym trybem, rozświetlone światła i chciałem wszystko to, ten cały proces zapisać w jednym zdjęciu, w jak najbardziej naturalnym zdjęciu. I to zdjęcie wisi u mnie w domu, w dużym powiększeniu na ścianie. Jest mega fajne i wszystkie osoby, które je widzą, są pod dużym wrażeniem i nikt nie mówi, że o, coś tu nie pasuje, bo jest zachód i są światła. Jak widać, jest to dosyć późny zachód, czyli słońce już mogło zajść. Te światła prawie mogłyby się rozświetlić.
Tylko jeszcze nikt o tej porze nie włącza świateł, ale mógłby, także jest to zdjęcie jakokolwiek mm, do uwierzenia. Nie jest to nic mocno fałszywego, także uważam, że takie zdjęcie jest bardzo, bardzo fajne i pokazuje osobom, które obejrzą to zdjęcie, jak może wyglądać ten, to przeżycie, które będą miały, jeśli pojadą sobie do Positano, tak jak ja, i spędzą w jednym miejscu, na przykład z kawką, z fajnym croissantem, jakimś ciasteczkiem, ten zachód słońca, oglądając go z jednego miejsca, nie ruszając się, to ten cały proces, który one przeżyją, jest zapisany według mnie w tym jednym zdjęciu. I to zdjęcie finalnie przeniosłem sobie już potem do Lightrooma i tutaj już zostało i w ten sposób je potem wyeksportowałem już sobie. Taki proces robienia zdjęcia, kiedy wieczorem po pierwsze idziecie na zachód, stawiacie sobie statyw, wybieracie sobie fajny kadr jeszcze przed zachodem słońca, kadrujecie sobie to zdjęcie, wszystko widzicie, macie mega duży wpływ na ten kadr, wybieracie sobie wszystko, ustawiacie, macie czas, żeby to wszystko zrobić. Potem, jeśli już dokonacie tego głównego procesu kadrowania, pozostaje Wam tylko cieszyć się widokiem. To jest piękny proces fotografii, bo podczas samego procesu zachodu słońca jedyne, co musicie zrobić, to co jakiś czas w tych największych momentach, które chcecie uwiecznić, nacisnąć przycisk i automat wykona Wam bracketing pięciu ekspozycji. To jest mega, mega fajny proces robienia zdjęć. Macie dużo czasu dla siebie, w tym czasie możecie się cieszyć z przyjaciółmi, rozmawiać, pić, nie wiem, winko, pić sobie kawkę, jeśli macie ją w termosie. No akurat ja tu miałem swoje winko, także popijałem sobie winko, rozmawiałem z kolegą na czacie wideo. W tym samym czasie cieszyłem się tym zachodem słońca. Nie musiałem biegać z aparatem jak poparzony, robić zdjęcia jednego, drugiego. Po prostu cieszyłem się tym momentem, cieszyłem się tym niebem, cieszyłem się kolorami. Był to mega, mega fajny wieczór dla mnie i ten cały wieczór zapisałem właśnie w tym jednym zdjęciu i ono dla mnie znaczy dużo. Dla Was może znaczyć dużo mniej, ale zachęcam Was, jeśli będziecie w Positano, bierzcie się o zachodzie w to właśnie miejsce, zróbcie taki kadr, postarajcie się połączyć go tak jak ja z dwóch zdjęć, które zrobicie o zachodzie słońca właśnie z pięknym niebem i to zdjęcie, które zrobicie tydzień po zachodzie słońca, kiedy już rozświetlą się pierwsze światła. Połączcie to zdjęcie, zobaczcie, co Wam wyjdzie, zobaczcie, czy ten proces Wam się podoba i czy sam proces robienia zdjęcia, kiedy stawiacie aparat na statywie i nie ruszacie go przez tą godzinę, półtorej, czy ten proces Wam się podoba. Wtedy macie czas, żeby porozmawiać z żoną. Jeśli zabieracie żonę na taką sesję, możecie ten czas spędzać miło ze sobą, rozmawiać.
a w tym czasie robić zdjęcia. Nie musicie mocno się skupiać na tym aparacie, a jedynie na naciskaniu przycisku co jakiś czas. To jest bardzo fajne według mnie. Mam nadzieję, że takie opowiadanie o zdjęciach bez jakiegoś procesu edycji też Wam przypadnie do gustu. Ja wiem, że to i tak jest długi proces. Sam proces naprawdę edycji zająłby bardzo dużo czasu. Myślę, że to jest bardziej coś na jakieś prywatne lekcje albo na jakiś kurs, który zrobiłbym dla kilku zdjęć, ale o tym pomyślimy kiedyś w przyszłości może. Napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie. Dzięki wielkie, jeśli uważacie, że ten film wniósł coś do Waszego sposobu myślenia o edycji zdjęć. Zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!